Panie ministrze, no, przyjechał pan specjalnie, żeby wziąć udział w konferencji, dać odpór oskarżeniom, które padają na sesji Rady Miasta, gdzie prezydent miasta czy koalicja wspierająca prezydenta Grzymowicza, radni z tej koalicji mówią, że polski rząd to złodzieje, a Olsztyn nic od polskiego rządu nie dostaje.
Ta inwestycja, która będzie tutaj realizowana, czyli przebudowa skrzyżowania, które jest za nami, jest przykładem, że to nie jest prawda. Otóż to skrzyżowanie wiązało się z dużą liczbą kolizji, dużą liczbą wypadków. Zdecydowaliśmy się na to, aby właśnie współfinansować przebudowę tego skrzyżowania. To nie jedyny przykład, tak, bo w Olsztynie realizowane są różnego rodzaju inwestycje, inwestycje między innymi w sport, czyli przykładem jest chociażby hala do szermierki, gdzie właśnie finansujemy ze środków rządowych budowę takiej hali, gdzie młodzi ludzie teraz to są takie talenty, które zdobywają medale w mistrzostwach właśnie Polski, w szermierce. No i ja chcę, żeby te talenty tutaj pozostawały. I tych przykładów mógłbym jak gdyby mnożyć, bo jaki jest cel, jaka jest idea? Idea jest taka, żeby właśnie wyrównywać szanse, żeby traktować je jednakowo, żeby w końcu osiągnąć taki cel, żeby nie było tego podziału na Polskę A i B, żeby to pojęcie przeszło do lamusa. I teraz tak się dzieje, jeżeli jest dobra współpraca rządu z samorządem. I takich inwestycji z programu inwestycji strategicznych na Warmii i Mazurach, no ja mógłbym liczyć wiele, tak? Jak gdyby jest bardzo wiele realizowanych. Będę jechał do Mrągowa, będę powiedzmy i tam na przykład jest amfiteatr finansowany właśnie z tych środków. Jeżeli chodzi o takie inwestycje, które mają szczególny charakter, no to jest inwestycja w S16, tak? Czyli S16 to taki kręgosłup właśnie dla Warmii i Mazur, odcinek pomiędzy Mrągowem a Ełkiem. On miał problemy, jeżeli chodzi o właśnie o protesty, nie był realizowany, no to taki węzeł gordyjski, 40 projektów, cały czas jest kłopot. I pojawiła się szansa w postaci ustawy, która daje możliwość realizowania takich inwestycji jako strategicznych. My jako rząd już przyjęliśmy tę ustawę, teraz ona jest procedowana właśnie w parlamencie. No i wydaje się, że jest szansa na to, żeby ten węzeł gordyjski przeciąć, ale potrzeba wsparcia ze strony mieszkańców, ze strony samorządowców, aby powiedzmy tu w końcu tę inwestycję zrealizować. Podobna inwestycja to inwestycja kolejowa, tak? Czyli pomiędzy właśnie linia kolejowa pomiędzy Olsztynem a Orzyszem. Została ona wpisana do programu, do krajowego programu kolejowego.
Teraz ten program, aktualizacja tego programu została wpisana do wykazu prac rządu i będzie dalej procedowana. No jest ogromna szansa na to, żeby właśnie nie tylko powstał ten kręgosłup drogowy, ale także kolejowy. Więc tych inwestycji jest bardzo dużo i trzeba je realizować na zasadzie współpracy, no bo to są inwestycje dla mieszkańców, nie dla polityków, nie dla jakichś gier politycznych, tylko właśnie aby poprawiać jakość życia mieszkańców, którzy, nie wiem, tymi chociażby drogami czy tą koleją dojeżdżają do pracy, do domu, czy do właśnie miasta wojewódzkiego jak Olsztyn.